Is a bit of a slump, but I know you can handle it without me.
Witam, witam widzowie w kolejnym odcinku z Car Dealer Simulator.
Today, I'd like you to find a profitable sale offer on your own.
W ostatnim odcinku
Buy a car, prepare it, put an ad, and sell it. I'm sending you some money on MobiCash. Just don't spend it all on beers.
sprzedajemy samochód.
I'll get back to you this afternoon and see how you did.
Dawać, kupujemy jakiś samochód. Ale komputer. To my mamy dwanaście tysięcy, a tutaj za trzydzieści pięć. Tu mamy coś takiego fajnego. Dawać. Dobra, jedziemy. Jedziemy kupić samochód. Patrzmy sobie na mapę, żeby sobie zaznaczyć, gdzie to jest. A tutaj umówione spotkanie. Zaparkujmy tu. Ale żem słupa uderzył. <laughs> Dobre.
Dawaj, idziemy. Rozmowa. Masz trzy próby obniżenia ceny samochodu kwoty w odpowiednim polu. Spróbuj jest widoczna w prawym dolnym rogu. Klient będzie reagował na twoją ofertę, postaraj się zbliżyć do jego oczekiwań, aby nie stracić szansy. Przy ostatniej próbie możesz zyskać dodatkową szansę. Rozumiem. Witam. Pamiętaj, że cena auta to hmm, osiem tysięcy. osiem tysięcy. Frank, co powiesz na osiem tysięcy sześćset?
Hmm, let, let me think about this, huh? Hmm, maybe this, uh, maybe that.
Hmm.
Hmm, too many dishes, huh? I'll find out, yeah, I know.
Ja tam, tam skrzynię sobie jeszcze walnąłem. osiem tysięcy sześćset. osiem trzysta pięćdziesiąt.
Hmm, hmm, hmm. Tough one, eh? Hmm, let me think. Uh, hmm, hmm, hmm.
No dobra.
Tough one, eh? Hmm.
Akceptuj. No to dzięki.
Sounds reasonable. Let's do this.
No to dobra, to jedziemy z tym śledziem. Kupiliśmy pierwszy samochód. No przechodźcie już ludzie, przechodźcie. Dobra. To było tu E. To. Tu. Pilocik. I wciągamy. Nasz pierwszy samochód. Dobra, składamy rampy. Jedziemy do naszego salonu. Przynajmniej bardzo blisko mieliśmy. Ale czysty samochód. Ulepszmy swoją myjnię samochodową. Ulepszenia. Myjnia samochodowa.
Ulepsz. Dobra, ulepszona. Nałóż pianę. Idziemy. Rzućmy te autko tutaj. Dawać. Tu. Wypuśćmy to auto. Odjazd. Zostawmy tu. Dobra, jedziemy, podjedziemy tym. Ale czyste. O, zapaliło, to już jest sukces. Dawać, nakładamy. Chwyć. Pianka, wosk. Pianka. No to myjemy nasz samochodzik. To będzie pierwsza rzecz. Umyć go, że nie będziemy go reperować, tylko że go wystarczy umyć i od razu za jaką większą kasiurkę wystawić. Zobaczcie, będzie wyglądał jak nówka. Co z tego, że stary. Dobra, spłukujemy. Zobaczymy, jak on wygląda teraz po umyciu.
Zobaczymy, jak nasz piękny samochód wygląda po umyciu. Po umyciu dopiero będą widoczne wszystkie ślady. Dźwięki tu są fajne. Nawet do dziwa rejestrację ma. Takim autem ktoś jeździł. No elegancko. Teraz jeszcze wózkiem. Nabłyszczymy go trochę. Ale będziemy mieć super furę na sprzedaż. Co tak rozbijemy na kilka tych odcinków, ale będzie super fura na sprzedaż. Nabłyszczone. Teraz. Teraz dopiero nabłyszczaczem, bo to było woskiem. Teraz będzie nabłyszczaczem. O kurcze. Normalnie piękny wóz będzie. Unkielnówka nieśmigany. Używany, ale w bardzo dobrym stanie. Tak się zarabia właśnie kasiurkę. Odgłosy. Gra jest dość tak bardzo dobrze dopracowana. Się mi bardzo podoba. Elegancko. Dobra.
Odłóż, jedziemy teraz tu do warsztatu. O, jakie auto teraz jest funky. A jak chodzi? Dobra. O, bożem przejechał. Dawaś papierek ścierny, szpachla. Słucham cię. No. No. No, ja miałem Ducatem jeździć od tego tygodnia, a co? Aha. No tyle, że Ducato ma koło przednie uszkodzone, druty wystają w przednim kole. No, no, no. No nie wiem, żeby ci koło nie wybuchło. Ja mam na pace tam opony zastępcze dane, stare. Do założenia. Miałem, miałem rano jechać, podjechać, założyć. Nie chcesz tym jeździć? <laughs> No to dobra, to bylebyś w czas rano był na magazynie, bo ja tak na szóstą jadę. Aha. Znaczy no, ja nie mam, nie wiem gdzie kluczyki dałem, a skanery ładuję dopiero. O szóstej będzie otwarty. Tak. No ja tak na szóstą, no dobra, szósta trzydzieści jak przyjedziesz, to też się nic nie stanie. Na szóstą trzydzieści tak na spokojnie. No, no bo ja muszę się z początku pakować, bo ja tam nie mam miejsca postojowego, wiesz? Ja muszę czekać, aż Władek albo ktoś wyjedzie, żeby się zapakować. No to dobra, to na spokojnie. No, no, to spokojnie, no, no to hej. Tak, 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 bo ja mam skaner twój i Piotrkowy, nie?
Ten za Wojtka, no. Za Wojtka. No bo ja mam trzy skanery. Swój, Wojtkowy, no i jeszcze Piotrusia z Zatora, nie? No. No. Znaczy to jest obojętne, na którym będziesz jeździł. No, dobra. No to hej. Dobra. Jedziemy z koksem dalej. No ktoś do mnie dzwonił o tej porze. Dobra, jedziemy z tym papierem ściernym. A jak to niby usunąć tą rdzę? Jak ona nie znika. Bo znika strasznie powoli. Mhm. Ty, a ja nie wiem, czemu żem se tamtym dawał. Tym się to trzeba ścierać. Aha. Ale fajna ta gra. Realistyczna? Tak działają handlarze, no. Gdzie mamy rdzę jeszcze? Tutaj. Tu podreperujemy. No elegancko. Dobra, szpachelkę.
Ale nakładamy szpachli. Szpachlujemy! Szpachlujemy. Ale daje fajnie. Dawaj szpachli tu. Nawalimy trochę. Będą progi jak, jak marzenie. Szpachla, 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 szpachla. Dobra, ta jedna strona zrobiona. Dawaj szpachlę. Dobra, szpachla nałożona. Teraz papierem do szlifowania. Szlifujemy. Szpachlujemy, szlifujemy. Elegancko se to robimy. O, troszkę się odsuniemy, ale tu biją, nam odbijają te cienie. Mam grafikę taką ustawioną, że tak odbijają chyba te cienie. Ale szpachla. Jeszcze tu trochę. Dobra, jest elegancko. Co się będziemy teraz farbą malujemy. Nie będzie widać. Panie. Teraz to, to jest nowe. Nigdy nie szpachlowane. Nie malowane. Elegancko zrobione. O. No to jedziemy na stację paliw. A przerżnijmy tu przez krawężnik. E, to się dość rozpędza. Hamuj. Gdzie tu jest wjazd na stację? Chyba tu. Jedziemy. E, bo żem przejechał.
Auto. Realistyczna gierka. Zamknij. Zaparkuj sobie w wskazanym miejscu. No to ogień. Dawać tu na skróty, jedziemy tędy. Skręcamy w lewo. Kierunków nie używamy. Po co nam kierunki? O. Dobra, wychodzimy. To by pasowało zrobić mu zdjęcia, nie? Tylko czym to się robiło? Czemu? Menu kółkowe nie chce wyjść. Hmm, czym to się tym wyciął, czym sterowanie, bo nie pamiętam. Klawiszologia. Nie mam. Nie pamiętam, czym to się właśnie... A jak to mówią? Przejdźmy wszystkie. E, no stop. O, tu jest aparat. Spacja. Cyk. Cyk. I cyk. Elegancko. Cel osiągnięty. Wystaw ogłoszenie. No to wystawiamy nasz samochodzik. Szybciutko tu wystawiamy. I na tym zakończymy.
Sklep samochodowy. Sklep samochodowy. Twoje ogłoszenia. Dodaj nowe. Wybierz to. Zdjęcia. Cyk. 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 Dodaj zdjęcia. Dajmy zadowalający. Wizualny. Doskonały. osiem tysięcy. Dajmy dziewięć pięćset. A może dziewięć tysięcy? Dajmy dziewięć dwieście. Opublikuj. Strona główna. Cel osiągnięty. No i pięknie. O, już. trzydzieści strona twoją ofertę. Spotkałem się wysłać ci lokalizację. Już jestem tutaj. Rozmowa. Witam chętnie obejrzę swoją podaną. Moja to... Mm, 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 mm. dziewięć tysięcy. siedem coś ty. osiem siedemset. siedem pięćset. Ostatnia. Niemożliwe, żebym za tyle sprzedał, jak ja kupiłem za drożej. osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt. O. No to akceptujemy. No i sprzedane.
All right, Bob. That's great price.
I knew young that you were up to it. I hope you're happy with the amount you've earned.
No i sprzedany samochód mamy.
It looks like I won't be in the workshop for a long time, so we'll have to make an
Dobra, do zobaczyska. Trzymajcie się, cześć.